Dzień dobry kochani, witajcie. Mistrzostwa Mechaników, czyli, uwaga, Igrzyska Akademii Młodego Mechanika zbliżają się wielkimi krokami. Półfinały 10 marca, godzina 12. Targi edukacyjne. Zapisy trwają do 11:59 10 marca. Daliśmy wszystkim niezdecydowaną szansę, żeby mogli nawet w ostatniej chwili wpisać się na listę, wystartować i sprawdzić swoje umiejętności. Natomiast nie zwlekajcie, zapisujcie się. Natomiast finały Poznań Motor Show 30 marca, 2 kwietnia i tam się widzimy osobiście. Słuchajcie, będą zacni goście, będą nasi ambasadorzy. Będzie wiele firm, które przygotowało dla Was różnego rodzaju zadania. Nie będzie tylko teorii jak zawsze, tylko będzie również praktyka. Tym, którym powinie się noga. Nie da się z półfinałów trafić bezpośrednio do finałów. Uwaga, są akcje specjalne, w których możecie wziąć udział i tam dostać dziką kartę, żeby wstrzelić się do finałów. Natomiast każdy, kto weźmie udział w akcjach specjalnych, otrzyma od nas bilet wstępu, tak żebyście mogli być z nami, żebyście mogli poczuć tą atmosferę, która zawsze z nami jest, tą energię, którą tak naprawdę wybudujecie. Ja zawsze mówię, że tą energią od Was ja ładuję baterię na cały rok. No i czuję się, jakbym miał 20 lat. Także nie mogę się doczekać półfinału, 10 marca, godzina 12, targi edukacyjne. No i oczywiście nie mogę się doczekać finałów. 30 marca, 2 kwietnia. Poznań Motor Show i tam się widzimy osobiście, tam się razem bawimy, razem uczymy i razem sprawdzamy wiedzę. Także do zobaczenia. Zapisujcie się. Nie ma na co czekać.